Witam ponownie. Teraz jesteśmy właśnie na spinningu z kolegą. I taki mały gnojolat mi się zabrał, zahaczył na taką ładną herbaciankę. O, pokaż się ryjek. O, malutki. O, malutki okonek. Pokaż się. Powiedz dzień dobry. Buziaka i flu do wody. Witam, witam. Kolejna miejscówka, bo muszę teraz tak robić przez telefon, bo mi kamerka już padła, bo jeszcze byłem dzisiaj na Spornej, na Białorybie, ale gówno złowiłem, a dzisiaj tylko na razie jednego okonka na to, co widzieliście na herbaciankę. Zobaczymy, co dalej. Pójdziemy będziemy całego obławiali tego naszego pięknego karpniczek, jak to mówiąc. Już pociąg z Torunia do Bydgoszczy. Jesteśmy w dolnej części Łęgnowa Dolnego.
Tu właśnie. Idziemy aż do końca i wtedy będę pokazywał się co parę minut na telefonie teraz. To nara. Kolejny łup dzisiaj. Taki ładny okonek. Komuś się wypiął.